Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, a jeśli chcecie wygrać, standardowo zostawiacie łapeczkę w górę pod tym filmem, suba z dzwonem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem widzowie macie pięć procent do wpłaty, a musicie mieć mój kodzik wpisany, żeby po prostu brać udział w konkursie. Tak jak widzicie, my mamy dzisiaj troszkę mniej pieniążków, bo mamy pięćset złotych. No i zobaczymy, czy z pięciuset złotych da się zrobić jakiś fajny na, e, na G cztery profit. No i zobaczmy, czy po prostu, e, nie tylko z większej kwoty da się otwierać skrzyneczki tańsze. No i zobaczymy, jak na koniec wejdzie. Ym, no i zacznijmy sobie od skrzyneczki Move Like a Boss. Chyba nigdy w życiu jej nie otwierałem. Trzy takie skrzyneczki za sześćdziesiąt złotych. No i zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci. Mam nadzieję, że coś profitowego. No raczej niestety nie, bo aż trzydzieści trzy złote. trzydzieści trzy złote w plecy. No to to jest dużo przy naszym budżecie. No ale dobra, otwórzmy jeszcze trzy. Jest to skrzynka, w której mamy w sumie podobne szanse na wszystko. Tutaj powinno być lepiej, bo ta nowa sama pięć dych, tutaj dwadzieścia sześć złotych profitu, więc spoko, ale to sobie zostawmy tą skrzynkę i przejdźmy dalej. Y, lubię te skrzyneczki, mm, te skrzyneczki, wiecie jakie? All in, ale nie all in, tylko, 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 tylko jedna strata. O, to są fajne skrzynki, mm, bo tutaj można zaryzykować i Black Widow, cztery takie skrzyneczki za stówkę. No i żeby nie poleciało tylko cztery C Z-ki i będzie dobrze. I lecą trzy itemy, które dają profit, więc bardzo fajnie. dwadzieścia cztery złote, więc spoko. Proficik i zostawmy już tą skrzynkę, przejdźmy do kolejnej. No i weźmy sobie, e, znowu z tylko jednej straty, otwórzmy Fast Attack Moba na banie. Nie, jak to tam było Fast Attack? A nawet nie wiem, ale pięć takich skrzyneczek i trzy dobre itemy. Trzy dobre itemy chyba, zależy jakie stany. No trzy złote profitu, okej. Jak na razie z tych skrzyneczek całkiem przyjemnie dropi. Zostały jeszcze dwie stówki. No i dwie stówki otwórzmy może sobie. Za dwie stówki otwórzmy sobie dwie skrzyneczki waterproof. No i tutaj jest ryzyko tylko, żeby nie poleciały te dwie M-ki. I będzie naprawdę fajnie, bo siedemdziesiąt procent na tą M-kę to jest naprawdę sporo. I dostajemy, dostajemy niestety dwie M-ki. No i tu bardzo dużą stratę zrobiliśmy, bo sto siedemdziesiąt złotych straty przy naszym budżecie. No niestety słabo. Dobra, robimy kontrakt za sześćdziesiąt złotych. No i zobaczmy, dostajemy siedemdziesiąt, spoko. Ile mamy? Ile mamy? Mamy trzy stówki, mamy trzy stówki, więc no właśnie jesteśmy w sumie sto siedemdziesiąt, no sto osiemdziesiąt złotych w plecy, tak jak tą skrzynkę, e, żeśmy, e, stracili, więc dobra, zróbmy jeszcze jeden kontrakcik za stówkę. No i dostajemy pompę, to raczej nie jest dobra informacja. sto osiemdziesiąt osiem złotych pompa jednak, okej.
No i pięknie. No i już mamy cztery stówki. I wiecie co? Ja zaryzykuję. No jest to Navi, ale Navi za trzysta siedemdziesiąt sześć. Spoko, narzekać nie będę, mogło być lepiej, mogło być gorzej. Mamy cały czas te czterysta złotych na koncie. No i zobaczmy, co dalej. Może skrzyneczka? Nie, pinki, nie. Petrol. Petrol, jedna taka skrzynka petrol. Tutaj mamy równą szansę na każdego itemka i może... Oj, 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 no to jest itemek, który niestety bardzo dużo zabiera, więc tą skrzynkę sobie zostawmy. A otwórzmy sobie trzy kowerciki za sto osiem, za sto osiem czy tam sto sześć złotych. No i zobaczmy, może A W P Meduza? Nie, ale jest Cyrex, który... Dobra, cztery złote w plecy, tragedii nie ma, otwórzmy jeszcze trzy. No i zobaczmy, co będzie tym razem. Oj, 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 no tu będzie osiem dych. Nie, pięćdziesiąt sześć złotych w plecy. Dobra, cały czas te trzy stówki mamy, ale no jak na razie nie ma nic takiego, wiecie, co, żebym powiedział wow. Więc dobra, może otwórzmy skrzyneczkę premium jedną. Wiem, że to też jest ryzyko, bo tu jest duży procent na te niestety gówna. Ale dobra, no zaryzykujmy. sto dwadzieścia sześć złotych i uwaga. Ajajaj, szkoda gadać. Szkoda szczępić ryja. Dobra, sto sześćdziesiąt pięć złotych mamy jeszcze. To trzeba zaryzykować. Otwórzmy pięć skrzyneczek Glock za czterdzieści dwa złote. No i może Glock Fade. To by było coś niesamowitego. Aha. No i dostajemy pięć najgorszych Glocków. Dobra, jeszcze pięć. Jeszcze pięć. Musi coś tutaj oddać. Musi oddać niemożliwe. N-, nie, dobra. Do trzech razy sztuka. Do trzech razy sztuka. Cały czas dostajemy ściek, więc tu musi być coś lepszego. No nie. Ten Water Elemental, ale on nie zw-, chociaż zwraca. No siedemdziesiąt dwa złote. Dobra, jeszcze pięć. No coś lepszego. Daj coś lepszego. I... No nie, no ta skrzynka jest zepsuta. No ale dobra, no otwórzmy ją jeszcze raz, no proszę. Proszę. No i jest Snack Attack za siedemnaście złotych. No więc trzydzieści cztery ziko jeszcze zostało, no od pięciuset złotych, no nie udało się nic ciekawego zrobić. trzydzieści cztery ziko. Hmm. Dobra, dwa class fieldy, może akurat M K Hot Rod. No to, to, to w ogóle mi się nie mieści w głowie, co by to było, gdyby ona poleciała. A i tu ten Guardian, ale ten Cyrex chyba też nie jest źle. No dobra. I zróbmy kontrakt z tego, co mamy. No nie wiem, ile mamy. sześćdziesiąt złotych mamy. Dostajemy naklejkę za czterdzieści pięć. No nie wygląda to zbyt dobrze. Nie wygląda to zbyt dobrze. Ale to wiecie co, zaryzykujmy. Ja wam przypominam, że jak chcecie wygrać skina z odcinka, musicie mieć łapę w górę pod tym filmem, bo jak nie będziecie mieli łapy w górę, nie wygracie. Jeśli nie będziecie mieli kodu promocyjnego, musicie mieć kod promocyjny. Wchodzicie sobie, jak jesteście już na stronie, w kod promocyjny, wpisujecie kodzik Esteban, macie pięć procent do wpłaty i jak was jeszcze nie było, to macie darmową skrzynkę, więc zapraszam wszystkich serdecznie. A my zróbmy teraz upgrade na siedem dych, dajmy stronę prawą i to siedzi, ok, dobra, mamy siedem dych. Robimy teraz cały czas upgrade'y. sto osiemnaście, dajmy bardziej tu i No i nie siedzi. No i nie siedzi. No cóż widzowie, dzisiaj z pięciu stówek nie udało się zrobić nic. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. My się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.